Dzień drugi rekolekcji przygotowujących do aktu całkowitego oddania się Matce Bożej. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź. Oświeć mrok umysłu. Porusz moje serce. Pokaż drogę do Jezusa. Pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty, przyjdź. Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty, przyjdź. Rozważanie dnia z Ewangelii według świętego Łukasza. Do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef. Boży plan ma swojego opiekuna. Z woli Bożej święty Józef odgrywa w tym planie bardzo ważną rolę. Jest opiekunem, stróżem i obrońcą. Jest głową świętej rodziny. W najtrudniejszych chwilach to właśnie on zapewnia Jezusowi i Maryi bezpieczeństwo. Opatrzność, która ma źródło w Bogu Ojcu, działa przez świętego Józefa. W wielu sytuacjach to właśnie Józef realizuje zamysły czystej dobroci Ojca. Tą samą rolę święty Józef odgrywa dzisiaj wobec Kościoła i wobec każdego z nas. Tak jak Bóg Ojciec powierzył swój plan oraz swoje dwa największe skarby, Jezusa i Maryję, opiece świętego Józefa, tak i my jesteśmy zaproszeni, aby uczynić to samo, powierzając Mu samych siebie, nasze rodziny oraz te rekolekcje. Jest to potężny środek duchowej ochrony ofiarowany nam przez niebo.
Lektura duchowa. Mistyczne Miasto Boże. Sługa Boża Maria z Agredy. Pouczenie Maryi. Mój oblubieniec Józef zajmuje bardzo wysokie miejsce pomiędzy świętymi i książętami niebiańskimi. Jednak ani ty nie jesteś zdolna opisać jego wielkiej świętości, ani śmiertelnicy nie zdołają jej poznać, dopóki nie dostąpią oglądania oblicza Bożego. Dopiero wtedy zdziwieni zrozumieją te tajemnice i będą chwalić Pana. W dzień ostateczny, gdy nastąpi sąd nad wszystkimi ludźmi, nieszczęśliwi potępieńcy będą gorzko płakali, że nie znali tego potężnego i skutecznego środka zbawienia, jakim jest wstawiennictwo świętego Józefa.
Będą żałowali, że nie używali tego sposobu, aby przebłagać sprawiedliwego Najwyższego. Nikt z dzieci świata nie zna przywilejów i łask, jakich Pan udzielił memu świętemu oblubieńcowi, ani potęgi jego wstawiennictwa u majestatu boskiego i u mnie. Zapewniam cię, moja ukochana córko, że jest on w niebie jednym z najbliższych powierników Pana i że wiele może zdziałać w celu odwrócenia od grzeszników kar sprawiedliwości Bożej. We wszystkich potrzebach zwracaj się do Niego i Jego pośrednictwa. Staraj się zjednać Mu licznych czcicieli, albowiem o cokolwiek mój oblubieniec prosi w niebie, tego Pan nie odmawia na ziemi. Wielkie i nadzwyczajne łaski Pan przyrzekł udzielić ludziom przez pośrednictwo świętego Józefa, byleby tylko ludzie chcieli z tego skorzystać. Szczególne łaski, które można wyprosić za wstawiennictwem świętego Józefa. Objawione mi także zostały niektóre przywileje i łaski, które Bóg nadał świętemu Józefowi, a których człowiek może dostąpić prosząc tego świętego o wstawiennictwo, zapisała czcigodna Maria z Agredy. Oto one. Za przyczyną świętego Józefa można otrzymać cnotę czystości i zwyciężać niebezpieczeństwa pokus zmysłowości. Przez niego można dostąpić potężnej łaski wyzbycia się stanu grzechu i pojednania z Bogiem. Za jego przyczyną można uzyskać łaskę szczególnej bliskości Maryi i prawdziwe do niej nabożeństwo. Przez niego możemy dostąpić łaski szczęśliwej śmierci i opieki przeciw szatanowi w godzinę śmierci. Złe duchy drżą, gdy słyszą imię Józefa. Dzięki niemu można uzyskać zdrowie ciała i pomoc w różnych potrzebach. Za jego przyczyną rodziny otrzymują błogosławieństwo potomstwa. Światło z Fatimy oraz Itapirangi. Fatima. trzynastego października tysiąc dziewięćset siedemnastego roku podczas objawienia w dolinie Cova da Iria bezpośrednio przed wydarzeniem cudu słońca dzieci fatimskie zobaczyły świętego Józefa. Tak opisuje to Łucja. W głębi firmamentu zobaczyliśmy po stronie słońca świętego Józefa z dzieciątkiem Jezus i naszą dobrą panią ubraną w bieli, w płaszczu niebieskim. Zdawało się, że święty Józef z dzieciątkiem błogosławił świat ruchem ręki na kształt krzyża. Krótko potem ta wizja znikła i zobaczyliśmy Pana Jezusa z Matką Najświętszą. Miałam wrażenie, że jest to Matka Boska Bolesna. Pan Jezus wydawał się błogosławić świat w ten sposób, jak święty Józef. Znikło i to widzenie. I zdaje się, że jeszcze widziałam Matkę Boską Karmelitańską.
Bóg ukazuje nam w Fatimie postać świętego Józefa, który trzyma dzieciątko Jezus i błogosławi świat. Chwilę później świat jest błogosławiony przez dorosłą postać Pana Jezusa. W ten sposób niebo raz jeszcze podkreśla i zwraca naszą uwagę na doniosłą rolę świętego Józefa w Bożym planie ratowania dusz. Itapiranga. Najnowsze uznane przez Kościół objawienia pochodzą z brazylijskiej miejscowości Itapiranga. Objawienia świętego Józefa, który pojawiał się w wizjach wraz z Maryją i z dziecięciem Jezus w ramionach, miały miejsce w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. Edson Glauber, dwudziestodwuletni student, otrzymał najpierw objawienie Maryi jako królowej różańca i pokoju. Tak jak w Fatimie Maryja prosiła o modlitwę różańcową, pokutę i częste przystępowanie do sakramentów świętych, zwłaszcza Komunii Świętej i sakramentu pojednania. Praktyki te mają uratować świat pogrążony w grzechu i niewierze. Następnie razem ze swoim boskim synem poprosiła o szczególne nabożeństwo do przeczystego serca świętego Józefa. Objawienia świętego Józefa rozpoczęły się pierwszego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Święty Józef powiedział wówczas: Mój drogi synu, nasz Pan Bóg przysłał mnie, abym powiedział ci o łaskach, jakie ześlę na świat przez szczególne nabożeństwo do mojego przeczystego serca. Przez to nabożeństwo wiele dusz zostanie uratowanych z rąk diabła. Bóg, nasz Pan, pozwolił mi odkryć przed Tobą obietnicę mojego serca. Tak jak ja jestem sprawiedliwy przed obliczem Pana, tak wszyscy, którzy będą mieli cześć do mojego serca, będą również czyści, prawi i święci przed Jego obliczem. Wypełnię was tymi łaskami i cnotami, sprawiając, że każdego dnia będziecie wzrastać w świętości. W następnych objawieniach święty Józef przedstawił zatrważający obraz ludzkości. Tak wielu ludzi zostało zwiedzionych przez szatana. Diabeł nienawidzi ludzkości i chce zniszczyć obraz Boży, który jest w sercach każdego z was, poprzez atak na cnotę czystości. Ta cnota jest najmilszą w oczach Boga, dlatego wasz przeciwnik tak zawzięcie ją atakuje w obecnych czasach. Wstrzymuje sprawiedliwą rękę mojego boskiego Syna przed słuszną karą, jaka się należy ludzkości za grzechy nieczystości, które tak bardzo ranią Jezusa, i poprzez zasługi mojego przeczystego serca wypraszam wam ratunek. Następnie święty Józef podaje, aby praktykować nabożeństwo pierwszych pięciu śród miesiąca ku czci jego przeczystego serca na wzór czczenia niepokalanego serca Maryi. Podkreśla, że tego dnia na wszystkich biednych grzeszników, choćby ich grzechy były najgorsze, a sami nie wierzyli już w Boże miłosierdzie, spłynie tak obfity deszcz łask, że uchroni ich przed szatańskimi pokusami.
Już samo wezwanie mojego imienia sprawia, że wszystkie demony uciekają w popłochu, powiedział święty Józef, słusznie nazwany w litanii postrachem duchów piekielnych. Święty opiekun Boskiego Syna obiecuje także pomoc i miłosierdzie dla wszystkich, którzy propagują nabożeństwo do jego przeczystego serca. Wyryję ich imiona w moim przeczystym sercu, tak jak wyryty mam w nim krzyż mojego Syna i literę M, oznaczającą moją przeczystą małżonkę, Maryję.
Wezwanie dnia. Przyjmij dziś całym swoim sercem, tak jak potrafisz najlepiej, dar obecności i opieki świętego Józefa, zawierzając mu te rekolekcje oraz całe swoje życie. Odmawiaj tę modlitwę codziennie przez wszystkie dni rekolekcji. Akt zawierzenia rekolekcji świętemu Józefowi. Święty Józefie, któremu dobry Bóg zawierzył opiekę nad Jezusem i Maryją, zawierzam dziś Tobie te rekolekcje i proszę Cię w imię Twojej miłości do Jezusa i Maryi. Opiekuj się mną i wszystkimi, którzy te rekolekcje przeżywają. Strzeż nas na drodze do niepokalanego serca Maryi. Wyproś nam u dobrego Boga łaskę świadomego i głębokiego poświęcenia się sercu Twojej umiłowanej oblubienicy Maryi, abyśmy oddając się jej całkowicie, znaleźli się w bezpiecznym schronieniu jej niepokalanego serca, które jest dla nas wielkim darem Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Akt osobistego zawierzenia świętemu Józefowi. Święty Józefie, mój najmilszy Ojcze, po Jezusie i Maryi najdroższy mojemu sercu, Tobie się powierzam i oddaję, jak powierzyli się Twojej opiece Boży Syn i Jego przeczysta Matka. Przyjmij mnie za swoje dziecko, bo ja na całe życie obieram Cię za Ojca, opiekuna, obrońcę i przewodnika mej duszy. O mój najlepszy Ojcze, święty Józefie, prowadź mnie prostą drogą do Jezusa i Maryi. Naucz mnie kochać wszystkich czystą miłością i być gotowym do poświęceń dla bliźnich. Naucz walczyć z pokusami ciała, świata i szatana i znosić w cichości każdy krzyż, jaki mnie spotka.
Naucz pokory i posłuszeństwa woli Bożej, o najdroższy święty Józefie. Bądź piastunem mej duszy, odkupionej krwią Chrystusa. Czuwaj nade mną, jak strzegłeś dzieciątka Jezus, a ja Ci przyrzekam wierność, miłość i całkowite posłuszeństwo, bo ufam, że za Twym wstawiennictwem będę zbawiony. Nie patrz na moją nędzę, ale dla miłości Jezusa i Maryi przyjmij mnie pod swą ojcowską opiekę. Światło Słowa z Księgi Rodzaju. Uczynił go panem domu swego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Mały wieczernik modlitwy. Bóg mógł czynić przez świętego Józefa wielkie rzeczy, ponieważ był on człowiekiem milczenia i modlitwy. Znajdź dziś od pięciu do piętnastu minut na modlitwę osobistą w ciszy. Módl się tak, jak cię poprowadzi twoje serce. Możesz trwać w ciszy, możesz rozmawiać z Jezusem, zadając konkretne pytania. Możesz zaprosić Maryję i modlić się w jej obecności. Pamiętaj, czas modlitwy osobistej to najważniejszy czas tych rekolekcji. Na koniec podziękuj Panu Bogu, odmawiając trzykrotnie modlitwę Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Na koniec tego drugiego dnia medytacji niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.